Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy się trochę rozerwać i trochę zabawić, a przy okazji wykonaliśmy z Kebciem najgorszego możliwego pranka. Oglądajcie do końca, żeby się przekonać, co tam się wydarzyło, moi drodzy. I jeszcze chciałem was zachęcić serdecznie do skorzystania z promocji od partnerów naszego wyjazdu, czyli marki Komputronik, marki Intel oraz marki Roccat. No i gratulacje dla zwycięzcy klawiatury gamingowej. No i Roccat przychodzi dla was z kolejnym konkursem na taką oto myszkę. Jeżeli chcesz być jej właścicielem, to oczywiście zasubskrybuj nasze kanały, zostaw łapeczkę w górę i napisz dla nas jakiś miły, sympatyczny komentarz, bo to z komentarzy wybierzemy zwycięzcę. A teraz do odcinka. Yo, yo, yo.
Ej, dobra, Smarty, szybko powiedz widzom, gdzie jedziemy, bo widać cię normalnie.
Widzowie, jedziemy teraz na profesjonalną arenę VR i będziemy się naparzać w wirtualnym świecie. I Bebson powiedział jedną ważną rzecz, że jeżeli Sudak chociaż pomyśli o snajpowaniu go, żeby tylko Kebcia walić, to Kebcio powiedział, co powiedział?
Knockout na miejscu w 3 sekundy.
Tak, knockout na miejscu 3 sekundy, że z łapami do niego wyleci, tak powiedział. <laughs> Dobra, jedziemy, zobaczymy, co tam będzie.
Podobno w galeriach nagrywać nie można, jak jest pan, jakby nas chcieli wyrzucić.
No, plan jest taki, że jesteśmy z Biura Ochrony Rządu i przeprowadzamy <laughs> inspekcję w celach bezpieczeństwa.
Tak? To mi się podoba.
I tu jest nasz znaczek oficjalny. Wpadajcie na Sky Sklep.
Dobrze powiedział, co?
Dobrze powiedział.
Dobrze?
Dobrze gada, dobrze chłopaki robią. Dobrze.
Bardzo dobrze, ja też oceniam 10 na 10 w skali 10 do 10.
Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Yo, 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 Bynia, jesteśmy już w galerii, jesteśmy w Good Game Arena. Idziemy się postrzelać na VR.
Lecimy?
Dawaj, Kebcio.
Ale to solo jest?
No, solo, solo.
A to nic nie będę widział? A, panem.
Ej, widzisz mnie?
Ty, ale dziwnie. Ja idę się zostaw.
Dobra, okularki okej, trochę ciasno.
Ej, Smarty.
Jest git.
Ej, Smarty.
Ale się dziwnie czuję. Ej, zostaw mnie, Sudak, bo jak ci Sudak, Sudak, no weź. Ej, serio. Ej, Jezu, jak dziwnie się czuję, bo jestem pierwszy raz w ogóle na tym, nie?
Czerwony, to wchodzimy w czerwony.
Dobra. Ła, no debil, no. Zaraz ci to kopnę cię, zobaczysz.
A, ty otworzyłeś, a ty
Kopnę cię.
Dobra, panie, kolor żółty, jak się nazywasz?
Ja?
No.
Bebzon.
Bebzon.
Tak.
Można się było domyślić. Przed sobą widzisz taką tabelkę, w prawym dolnym rogu jest start.
Ej, daleko, po prawej środek.
Tak, tak Sudak mnie denerwował, więc patrzcie, co ja robię.
Dostałeś! No nie no, Blanka dostałeś!
Ej, serio, ja jestem dobry chyba.
Dead!
Nie no, zostaliśmy.
No Blanka dostajesz, no! Ja pierdzielę! No nie mogę!
W ogóle nie reaguję, nie?
No, a nie czuję.
Nie, Cafek, jeszcze raz ukucisz, to masz w łeb.
Podsumowując, ogólnie graliśmy teraz łuki i Smarty wygrał, znaczy przegrał 1 do 10. Miał 1 i 10 deadów, a ja miałem 10 fragów i 15 deadów.
Byłem top 1 ogólnie. No.
Jest git, pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Ej,
No w porządku, nie?
To?
No.
Ale jak się grało w ogóle? Spoko.
Fajnie, nie? Tylko łeb trochę boli.
Zwycięstwo! Let's go! Yo, yo, yo!
Jakub, kilka słów.
Słucham.
Jak się bawiłeś?
Bardzo, bardzo. Zresztą widać po mnie chyba, nie?
No chyba widać, no.
Chyba delikatnie widać, ja tam nie schodziłem w ogóle.
Znaczy wiesz co, nie do końca, bo jak ktoś idzie na WF i się cały spozie to nie
Ale stwierdzili...
Znaczy się dobrze bawił, bo uczestniczył, nie?
oznacza, że się dobrze bawi.
Ale stwierdziliśmy, bo Jakub bierze niedługo ślub i jak wychodził na to co 2 dni, to wstawiam no pół Jakuba.
Nie, ale zarąbista zabawa, naprawdę. Ja... Tak. Tak, ja będę uczęszczał zamiast na siłownię, fajna zabawa.
To on będzie robił 10 roli na tym ślubie, będzie podał jedzenie gościom, będzie wszystko.
Tak. Wszystko. Dobra, ale jeszcze jest jedna atrakcja, wsadzamy Bebzona na tą kolejkę. Liczymy na to najgorszą, najgorszy możliwy
Najgorszą.
Ale to jest też potem ma iść.
wariant.
Bebzon, odlatujesz!
Odlatuję! Ja pierdzielę!
2! Czekaj, jest zaliczanie czy nie?
Ładuje się silnik, ej widzicie? O kurde! Ej co ja? Czekaj! What the fuck? To jest! Tak jak się z tego strzela, ładuje silnik! O kurde! Ja pierdzielę! Ej, jestem z wami jeszcze? O kurde. Ej, ja jestem do góry nogami czy jak?
Stary, ty jesteś do...
Nie wiem, stary, gdzie ja jestem. Wow! Ja pierdzielę! O kurda! Ej, bo ja mam słabego aima, nic nie trafiam. Wow! Czekaj, ja pierdzielę, co się dzieje? O kurna! Ja! Dead! Leży! Ej, pali się chłop! Ja też się chyba palę. Ja pierdzielę!
Się trzęsie, mordo! Kurde, ty! Ała! Ja pierdzielę! Ała! Co jest? Ty! Strzeła, ładuję w niego! Stary, co jest? O co tu chodzi? Ja pierdzielę!
Ty byłeś Max tak, ty byłeś tak Max. Tak, Max tak byłeś.
Stary, o co tu? Ja! Ała! To miał łatwiej! Kurde! O! A, spadam!
Uwaga, Smarty robię bankomat, jak się Smarty z tym czujesz?
Bez opłat.
Co?
Bez opłat. VIP. Elo, yo, yo, yo.
To jest właśnie top 10 odklejek Smartego i to jest właśnie numer 1 odklejka, tak?
Yo, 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 parkujcie za darmo, tylko w Avenida Poznań. Dzięki Good Game VR. Yo.
To jest to, no.
Dobrze powiedziałeś.
Yo, yo.
Teraz trzeba podłożyć pod to bita i jakby machujesz jakieś nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste. Co pani z partii będziemy robili?
Dobra, teraz tak, przyjechaliśmy pierwsi, bo oni wzięli Ubera i zamknęliśmy się w domku elegancko i jak <laughs> przyjadą, już zamknąłem, spoko, już pomyślałem.
Tak. Ej, drzwi zamknij, bo są otwarte.
I jak przyjadą, to zamknięte drzwi są i mówimy, że nas jeszcze nie ma, tak?
Tak, bo jest taki u nas inside'owy mem, że 15 minut w korku.
Tak. Że 15 minut, że korki są 15 minut, bo się spóźniam zawsze i zrobimy tak, że po 15 minutach otworzymy drzwi.
Tak. Tak. Jak się śmiejemy? Grzecznie Widziałem to. Pójdź to, bo to dobre. Widziałeś koniec? Jak się śmiejemy? Grzecznie i wytwornie. Dobra, Smarty, dzwoń do nich.
Oznaczajcie nas, róbcie TikToki z nami, oznaczajcie nas, oczywiście, że tak. Wpadajcie na nasze TikToczki, bo my aktywnie prowadzimy. Ostatnio kiedy? Ja na przykład wrzuciłem ostatnio TikToka, mówię, oddalił delikatnie. Wrzuciłem na przykład, no jutro wrzucę na przykład.
Ja wrzuciłem też ostatnio.
Już mam gotowy, o tutaj zaraz. Zobaczcie, ty wy go widzicie, on już jest pewnie wrzucony.
To jest Kubuś? Tak zeszmacili Kubusia? Poczekaj.
<laughs> Fajne, nie?
Fajne, ja oceniam w skali od 1 do 10, 10.
One eternity later.
Może chodźmy na to, będzie słychać.
No klamka rozwali. No to jest idiota.
Jesteśmy idiotami!
Jesteśmy debilami! Jesteśmy debilami, naprawdę!
Wszystko by się udało, gdyby nie to ścimskie auto.
Ale jak pokazujecie sobie tak, to widać przez okno, no.
Nie, lepiej. Mówimy, że pranka zrobimy, że nas nie ma i tak dalej, zadzwonicie nas, ja powiem, że za 15 minut będę do korek. <laughs> I siedzimy, tutaj siedzimy i wy już tam pizgacie w klamkę i Cafek mówi: ej, ale auto stoi.
Auto.